Rząd Kirianuo rządem nierobów. Co tak naprawdę próbują osiągnąć?
Nie wiem, co kierowało panem premierem, ale to jest czysty obłęd.
Połowa obywateli ocenia działania Rady Ministrów neutralnie lub negatywnie. Koniec teleportacji. System Transport dwa stał się kością niezgody wśród społeczeństwa.
To jest po prostu debilizm, proszę pana.
Pomysł systemu wywołał gorącą debatę. Brak powagi, czy referendum w Insuli będzie ustawione?
Makaki się skrzykują, żeby Insulia nie weszła do federacji, to jest im na rękę.
Lenistwo czy zagraniczny lobbying? Natalia Gospel, rozpoczynamy wieczorne wydanie wiadomości. Bolesław von Kiriano premierem federacji jest już od ponad dwóch tygodni. Zdążył w tym czasie wybrać swoich ministrów, podpisać traktat z Winkulią i co zrobił poza tym? O rzeczach, które premier miał zrobić, a nie zrobił, Damian Husel.
Szesnaście. Tyle dni trwają rządy Bolesława von Kirianu. Wydawać by się mogło, że przez te dwa tygodnie premier zaczął realizować program swojej własnej partii. Muszę jednak państwa rozczarować. Nic z tych rzeczy. Zamiast tego pan premier wolał udać się w podróż zagraniczną za państwowe pieniądze, aby podpisać mało wartościowy dokument, z którego nic nie wynika, jakim jest traktat z naszym wschodnim sąsiadem, Związkiem Winkulijskim. No ale nie bądźmy tak krytyczni na samym wstępie. Zobaczmy, co udało się już zrealizować konserwatystom z ich programu. Dużo tego nie ma, ale zawsze to coś. Przede wszystkim udało się spełnić jeden z dwóch postulatów wewnątrzkrajowych – ustanowienie stolicy w południowej Ukrainie. Dzisiaj powołano Komarchię Nordacką, czyli inaczej dystrykt federalny. Dobrze, ale co poza tym? Co jeszcze zrobiła Rada Ministrów? Otóż, proszę Państwa, nic. Ministerstwo Spraw Wewnętrznych – brak działań. Ministerstwo Sprawiedliwości – jeden projekt. Ministerstwo Kultury i Religii – brak działań. Ministerstwo Wojny – brak działań. Ministerstwo Sportu – brak działań. W dwóch na sześć resortów podjęto jakiekolwiek działania, które miały na celu mniej lub bardziej zrealizować program koalicji lub po prostu zrobić coś dla ludzi. Pan minister Ziemiański wygrał nominację na swoje stanowiska w paczce chipsów. Pan minister Operar siedzi w Mariuszowie. Pana ministra Jankowskiego praktycznie nie widać. Czy w takim razie taki rząd ma sens? Czy takie siedzenie i robienie dobrze zagranicy przyniesie pozytywy dla obywateli federacji? Nie, nie przyniesie. Szkoda tylko, że nasz premier jeszcze tego nie widzi. Damian Husel, Wiadomości.
System Transport dwa wprowadził wielkie zamieszanie. Niektórzy rzucali przez niego paszportami. Ostatecznie wprowadzono go tylko w Muratyce i Kiriani. O wszystkim opowie Państwu Grażyna Ampracz.
Transport dwa. System rewolucyjny i nowy, bo tego jeszcze w mikronacjach nie było. Nikt nie spodziewał się, że wywoła tak duże zamieszanie i spowoduje tak wielki podział społeczeństwa. Zacznijmy jednak od początku. System miał uregulować kwestię naszej teleportacji. Raz jesteśmy w Zwierzogrodzie, a za minutę w Edelweiss. Chcąc urealnić proces podróży, autor założył w systemie, że możemy wypowiadać się tam, gdzie jesteśmy. Lokację określałoby państwo, a poruszać moglibyśmy się dzięki zakupionym autom lub korzystając z komunikacji, takiej jak pociągi, samoloty czy statki. Założenie systemu jest więc znakomite, bo nie tylko otwiera furtkę ku narracji, której jeszcze nie było, ale automatycznie zmusza rynek do stymulacji i nadaje sens pieniądzom, które zdobywamy za codzienną aktywność. Dzięki nim wydawalibyśmy je na transport, a także jego utrzymanie, bo przecież każdemu autu paliwo kiedyś się skończy. Niestety ten wspaniały pomysł nie spodobał się wszystkim. Konkretniej rzecz ujmując, nie spodobał się federacyjnemu betonowi. Osoby sprzeciwiające się wprowadzeniu systemu w ramach jednotygodniowego testu w całej federacji stwierdziły, że jest to zamach na wolność, a o jego autorze wypowiadali się tak.
Myślę, że masz poważne zaburzenia psychiczne, jeśli uważasz, że możesz przeprowadzać na kimś testy bez jego zgody. Rozważyłbym wizytę u psychiatry. Jeżeli mimo braku zgody próbujesz coś na kimś testować, to świadczy to tylko o twoich zaburzeniach.
Czy jednak zaburzeniem można nazwać chęć wprowadzenia powiewu świeżości? Czy można zaburzeniem nazwać prowadzenie dyskusji tak, aby wyeliminować z pomysłu wady, które wytykali opozycjoniści Transportu dwa? Oczywiście, że nie. Zaburzeniem jest beton zamiast mózgu. Ostatecznie system Transport dwa został całkowicie wprowadzony w Muratyce oraz Kiriani. Oprócz tego do systemu chce przystąpić Repujerstan. Czy więc aby na pewno był on taki zły? Zdecydowanie więcej w nim pozytywów niż negatywów. Grażyna Ampracz, Wiadomości.
Insulia się rozpadła, co nie oznacza, że referendum, które było, mogło być ustawione. Zwolennicy wokslandyzacji kraju najprawdopodobniej pobiją, próbowali zmienić wynik referendum złą drogą. O szczegółach opowie Jakub Gredens.
Jak dobrze wiemy, teraz Insulia rozpadła się na dwie części: Insulię właściwą i Voxland. Przed tym wydarzeniem w kraju trwało referendum, które miało zadecydować o przyszłości kraju. Możliwe scenariusze były tak naprawdę trzy. Pierwszy nie zmieniał nic. Drugi zakładał unitaryzację Insulii z wyłączeniem Voxlandu. Trzecia opcja zaś zakładała całkowitą voxlandyzację kraju, to znaczy zmiana nazwy, flagi i zapewne monarchy na tego voxlandzkiego właśnie.
Po pierwszej turze referendum jedno było jasne. Potrzebne będzie drugie podejście. Nasilały się jednak głosy zawahania. Bo czy miało sens robienie referendum, gdzie większość obywateli stanowili Voxlandczycy? Bano się stracić Insulię. Nie wszyscy tego chcieli. Uważali, że było to nie fair. Podczas trwania drugiej tury głosowania trwały też rozmowy, które miały za zadanie ustabilizować sytuację. Już wtedy było wiadomo, że bez względu na wynik referendum Voxland najprawdopodobniej opuści Insulię. Szantaż praktycznie się udał, bo dzięki niemu dotychczasowy cesarz Kamilian Harlin abdykował przez nieporadzenie sobie z sytuacją. Cała sprawa ma jednak drugie dno. Dzięki uprzejmości naszego byłego informatora, Andrzeja Płatonowicza Ordyńskiego, dotarliśmy do materiałów, które mogłyby wskazywać na to, że strona voxlandzka od samego początku próbowała sfałszować referendum. Na załączonym obrazku widzimy, jak jakiś nieznajomy ewidentnie nakłania kogoś spoza Insuli do uzyskania ich paszportu i oddania głosu w referendum na zdecydowaną korzyść Voxlandu. Nie wiemy, do ilu osób taka wiadomość została rozesłana, ale już sam fakt jest wybitnie oburzający. Państwo kreujące się na mikronację dwa zero podejmuje tak prymitywne kroki. To zaprawdę smutne. Teraz Voxland ma to, czego chciał, jest niepodległy. Czas pokaże, jak poradzi sobie na tej ścieżce. Jakub Greden z Wiadomości.
Kolejne wydanie dobiegło końca. Dziękuję, że byliście Państwo z nami tego wieczoru. Ja ze swojej strony życzę miłej nocy. Natalia Gospel, do zobaczenia.